Rozmiar ma znaczenie.
Zawsze.
Nie wiem, co masz na myśli.
Oh yeah.
Ja mówię o bezpośrednim przełożeniu rozmiaru łapy, wyglądu, rozmiaru mięśni na wiedzę o treningu siłowym i umiejętności trenowania ludzi, tworzenia dobrych planów. Obecnie bliżej mi do chudego szczura niż do hipertroficznie prawilnego koksa. Wiadomo, taki stan rzeczy jest ryzykowny, naraża na krytykę, pogardę.
Wielki chłop chodzi, szczury spierdalają.
Atletyczny wygląd, rozmiar to wypadkowa wielu czynników. Genetyka, twój tryb życia, możliwości treningowe, zdrowie, farmakologia. Nie zawsze dysponujesz tymi asami w rękawie. Kiedyś wam o tym opowiem, moją historię. To jak nie masa, to wiesz, co się liczy? Wiedza, ale nie tylko to, co wyczytasz w książkach, badaniach, tylko to, co umiesz wdrożyć w życie. To pokazują efekty. Regularne, powtarzalne. Przez miesiące i przez lata. Rozumiesz? Teraz mam prośbę. Jak zgadzasz się z tym, to weź machnij mi zasięgowy komentarz.
To może sobie pan prosić.
Jarek, przystań.